Hej kochani, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z czytelniczym podsumowaniem października. Październik był dla mnie pod względem czytelniczym dość dobry. Jestem całkiem zadowolona z ilości książek, które przeczytałam, a co najważniejsze, w większości były to całkiem udane lektury, więc jeżeli jesteście ciekawi, co przeczytałam w październiku, to zapraszam Was. Tak jak pamiętacie z pierwszego filmiku na moim kanale, czyli z T B R-u na październik, w październiku czytałam głównie dzieła z epoki wiktoriańskiej, ale nie tylko, co zobaczycie w dalszej części filmu. Natomiast może zacznijmy sobie to podsumowanie właśnie od tego maratonu wiktoriańskiego. No więc tak, jaką pierwszą lekturę wybrałam sobie Basila, autorstwa Wilkiego Collinsa. Jest to opowieść o młodym mężczyźnie z arystokratycznej rodziny, przed którym roztacza się bardzo obiecująca przyszłość. Natomiast zakochuje się on pewnego dnia w tajemniczej, ciemnowłosej kobiecie napotkanej w omnibusie i postanawia się z nią jak najszybciej ożenić. Natomiast jego przyszły teść stawia mu dość dziwny warunek. Ale Basil się tym nie przejmuje i postanawia wziąć ślub ze swoją ukochaną, co niestety później okazuje się brzemienne w skutki. Muszę przyznać, że bardzo jestem pozytywnie zaskoczona tą lekturą. Nie spodziewałam się, że spodoba mi się nawet bardziej niż Kobieta w bieli, o której Wam już wcześniej wspominałam, że bardzo mi się podobała. Natomiast muszę powiedzieć, że z Basilem uporałam się o wiele szybciej. Ta lektura mnie wciągnęła o wiele bardziej. Powiem Wam, że jest pełna tajemnic, pełna niespodziewanych zwrotów akcji. I naprawdę czytałam ją z wypiekami na twarzy i nie mogłam się jakby doczekać tego finału, rozwiązania zagadki. Mam wrażenie, że mimo tego, że jest to książka napisana no, w dziewiętnastym wieku, to mimo wszystko trzyma w napięciu jak najlepszy współczesny thriller. I jeżeli em, nie do końca przekonują Was e, takie typowe klasyki, ale lubicie na przykład thrillery, lubicie kryminały, lubicie książki pełne zagadek, pełne tajemnic, to zdecydowanie polecam Wam zapoznać się z Wilkiem Collinsem, ponieważ może się okazać, że to będzie coś dla Was. Następnie zabrałam się za ostatnią już lekturę sióstr Bronte, która została mi do przeczytania, czyli Profesora autorstwa Charlotte Bronte. Ta historia opowiada o również młodym mężczyźnie, również z arystokratycznej rodziny, także tak nam się złożyło. Natomiast w tym przypadku nasz główny bohater nie do końca dogaduje się ze swoją rodziną. Dlatego też postanawia unieść się honorem Wyrzec się rodzinnego majątku, koneksji, przede wszystkim swojego brata, i opuścić Anglię, wyjechać do Belgii i znaleźć posadę jako nauczyciel języka angielskiego w Brukseli. Ta podróż wywróci jego życie do góry nogami. Moim zdaniem ta książka jest dość niedoceniana, jeżeli chodzi w ogóle o całokształt twórczości sióstr Bronte. Mam wrażenie, że właśnie profesor zbiera najgorsze opinie, z czym ja się zdecydowanie nie do końca zgadzam. Jakby ujęła mnie postać głównego bohatera, czyli Williama. Moim zdaniem to jest taki em, trochę ideał mężczyzny. Jest bardzo prawdomówny, honorowy, uczciwy, przy tym ma wiele talentów, jest odważny, jakby nie boi się postawić wszystkiego na jedną kartę, zacząć życie od nowa, stanąć samodzielnie na nogi. No naprawdę jest to taki mężczyzna godny podziwu. Być może można tutaj wytknąć Charlotte, że stworzyła troszeczkę takiego wyidealizowanego bohatera, który tak naprawdę nie ma wad i który być może mógłby się stać obiektem westchnień tak naprawdę każdej kobiety. Natomiast no, ciężko mi ukryć fakt, że no, wzbudził moją sympatię. Bardzo podobała mi się również um, ta cała sytuacja opisana jakby właśnie w szkole w Brukseli. To, e, jakie tam panowały relacje międzyludzkie, zarówno między uczennicami a, ucz- a nauczycielami, jak i między środowiskiem nauczycielskim. Jakby bardzo dobrze ta opowieść ukazuje nam mm, różnorodność charakterów ludzkich. E, Pokazuje nam to, że bardzo często w życiu możemy się spotkać z osobami, które mimo tego, że my będziemy okazywać im dobroć, uczciwość, serdeczność, to one niekoniecznie będą nam się odwdzięczały tym samym. I jakby e, nasz główny bohater William znajduje się właśnie w takim, powiedzmy, gnieździe żmii tak naprawdę, gdzie rządzi obłuda, pomówienia, plotki, oszustwa, oszczerstwa, a mimo tego mam wrażenie, że do końca udaje mu się pozostać wiernym swoim zasadom i spokojnie mogę powiedzieć, że on tą swoją postawą tak naprawdę wygrywa. Radziłabym Wam się nie sugerować tymi wszystkimi negatywnymi opiniami na temat profesora i dać tej lekturze szansę. Być może, jeżeli nie lubicie takich wolno płynących historii, yy, które nie mają zbyt dużo zwrotów akcji, to może faktycznie tutaj się wynudzicie, ale jeżeli lubicie literaturę wiktoriańską, jeżeli lubicie klasyki, takie wolno płynące, przyjemne historie yy, z takim wyjątkowym klimatem, no to myślę, że spokojnie możecie się zapoznać z Profesorem. Kolejną książką, jaką przeczytałam w październiku, jest Dom na wrzosowisku autorstwa Elizabeth Gaskell. Jest to historia młodej dziewczyny, która jest takim jakby trochę mm, piątym kołem u wozu w swojej rodzinie, ponieważ jej matka bardzo faworyzuje swojego syna. To on jest takim najlepszym synkiem mamusi, on wszystko robi najlepiej, on odnosi sukcesy, natomiast jego siostra jest troszeczkę bardziej w cieniu. Jednak dziewczyna dorasta, staje się dojrzałą, piękną, młodą dziewczyną i zakochuje się w niej pewien panicz. Jakby wydaje się, że nic nie może stanąć na przeszkodzie w szczęściu młodych, ale brat naszej głównej bohaterki popada w dość poważne kłopoty. I w tym momencie jego los i los całej ich rodziny spoczywa tak naprawdę w rękach naszej głównej bohaterki i to od niej zależy tak naprawdę, co się z nimi wszystkimi dalej stanie. Bardzo podobała mi się ta książka. Tutaj jakby mm, chyba nie ma zdziwienia w tym temacie. E, bardzo podobała mi się właśnie postać głównej bohaterki, która z takiej mm, szarej myszki, bardzo takiej cichej dziewczynki, nieśmiałej, stłamszonej tak naprawdę przez tą swoją rodzinę, e, rozkwita i staje się bardzo dojrzałą, mądrą kobietą, e, która jest w stanie dla swojej rodziny zrobić wszystko. Bardzo podobają mi się wszystkie tak naprawdę postacie poboczne, które mimo tego, że ta książka jest taka cieniutka, zostały bardzo dobrze wykreowane. Jakby widać, te charaktery są tak nakreślone, że jakby widać, na czym w życiu tak naprawdę zależy każdemu z bohaterów najbardziej i czym oni się różnią, czym jakby różnią się ich priorytety i to jest świetne. Jakby podoba mi się też bardzo klimat tej książki, właśnie czuć tutaj taką typową angielską wieś z czasów wiktoriańskich. Bardzo też ujęło mnie zakończenie. Zakończenie tak naprawdę trzymało mnie przez długi czas w napięciu i jakby miałam taki lekki jakby um, déjà vu. Miałam takie wrażenie, jakbym znowu cofnęła się do Villette, bo tam jakby pod koniec pojawia się bardzo podobny motyw i myślałam, że to skończy się podobnie, ale skończyło się trochę inaczej. Nie będę Wam więcej mówić, nie będę Wam oczywiście zdradzać zakończenia, ale jeżeli lubicie literaturę wiktoriańską, jeżeli lubicie klasyki, no to jak najbardziej mogę Wam polecić Dom na wrzosowisku. Ta książka utwierdziła mnie w przekonaniu, że chciałabym poznać więcej twórczości Elizabeth Gaskell. Niestety w tym miesiącu, mimo moich obietnic, nie udało mi się tego dokonać, ale na pewno mam ogromną ochotę, żeby poznać jej twórczość i na pewno w najbliższym czasie będę to robiła. Macie moje słowo. Kolejną książką w klimatach wiktoriańskich, z którą e, ukończyłam w październiku, jest Była sobie rzeka autorstwa Diane Setterfield. I tak jak już mówiłam Wam w T B R-ze, nie jest to książka z epoki. Nie została ona napisana w dziewiętnastym wieku, jest to powieść współczesna, ale jej akcja rozgrywa się w wiktoriańskiej Anglii.
Historia zaczyna się w momencie, kiedy pewien mężczyzna przychodzi do karczmy znajdującej się w pobliżu Tamizy i przynosi ze sobą tajemniczą, martwą dziewczynkę, małą dziewczynkę. Natomiast bardzo szybko okazuje się, że dziecko żyje. I w tym momencie kilka rodzin z pobliskich wiosek próbuje udowodnić, że dziewczynka należy do ich rodziny, że jest ich córką, siostrą, wnuczką. I w ten sposób e, rodzi się nasza wielowątkowa, długa historia. Jest to nie tyle historia tej dziewczynki, ale jest to dla mnie opowieść o rzece, opowieść o Tamizie, o tym, jak dookoła niej żyją ludzie, co im doskwiera, czego pragną. I tak jak już mówiłam, ta historia jakby nawiązuje do rzeki nie tylko przez to, jakby w jakim miejscu się rozgrywa, ale też jak ta historia wygląda. Ona trochę przypomina właśnie rzekę, która płynie bardzo powoli. Ta historia rozwija się bardzo powoli, więc jeżeli nie lubicie powolnej historii, no to nie jest to książka dla Was. I ona się rozwidla na różne wątki, które mm, może się połączą, a może niekoniecznie. Tak naprawdę czekamy na to rozwiązanie, czekamy na moment, w którym te wszystkie wątki się ze sobą połączą, kiedy tak naprawdę dowiemy się, co się wydarzyło tej e, nocy. Ale czy otrzymamy odpowiedź? Tego musicie się sami przekonać. Natomiast ja się bawiłam bardzo dobrze przy tej książce. To znaczy mówię, to jest historia, która płynie dość wolno, ale bardzo się ją przyjemnie czyta. Jest napisana pięknym językiem, naprawdę. Język tej książki to jest coś niesamowitego. Tak samo atmosfera, właśnie atmosfera wiktoriańskiej wsi. Coś pięknego. Na pewno będę chciała poznać inne książki tej autorki, na przykład trzynastą opowieść. Bardzo jestem ciekawa tej książki też, tym bardziej, że słyszałam bardzo wiele zachwytów na jej temat. I jeżeli nie boicie się takiej dość sporej, grubej książki, która opowiada dość długą i zawiłą historię, no to serdecznie Wam polecam. Myślę, że to jest właśnie idealna książka na długie jesienne albo zimowe wieczory. Jeżeli chodzi o lektury wiktoriańskie, to zaczęłam jeszcze w październiku czytać Na plebanii w Haworth autorstwa Anny Przedpełskiej-Trzeciakowskiej, czyli biografię sióstr Bronte. Ogólnie biografię rodziny Bronte, może w ten sposób. I nie ukończyłam tej książki jeszcze, ponieważ mam zamiar poświęcić na jej czytanie troszkę więcej czasu niż na taką przeciętną książkę.
Tak jak już wielokrotnie mówiłam, siostry Bronte są bardzo bliskie memu sercu. I każda tak naprawdę powieść, która wyszła spod pióra którejś z sióstr, ma w moim sercu wyjątkowe miejsce. I tutaj ta książka jest skarbnicą wiedzy na temat nie tylko postaci każdej z sióstr i całej ich rodziny, ale też skąd one czerpały inspirację do swoich opowieści. Skąd te wszystkie wątki poruszane w ich historiach się wzięły. I to jest dla mnie najbardziej fascynujące. I powiem Wam, że są tutaj takie fragmenty, które czasami czytam po trzy razy, po dwa razy, po pięć razy nawet, bo ja po prostu chcę bardzo wiele informacji stąd zapamiętać. Chcę zapamiętać po prostu, jak narodziły się te wszystkie powieści, Dziwne losy Jane Eyre, Wichrowe Wzgórza, Lokatorka Wildfell Hall i tak dalej. Te wszystkie historie, które tak bardzo pokochałam. I dlatego mam zamiar dać sobie czas. Dać sobie czas na poznanie tej historii, dać sobie czas na zanurzenie się w tym świecie i wyniesienie z tej książki najwięcej, jak tylko mogę. Na temat, najwięcej informacji na temat sióstr Bronte, na temat ich życia, na temat ich rodziny, inspiracji do tworzenia. Jest to dla mnie niesamowita lektura. Jeżeli macie zamiar się za nią zabrać, to polecam zrobić to dopiero po przeczytaniu wszystkich powieści sióstr, ponieważ no są tutaj, że tak powiem, spoilery. Może nie tyle spoilery, ale no wiele tych historii jest tak naprawdę wziętych z życia sióstr. Więc jeżeli przeczytacie najpierw biografię, a potem powieści, to możecie jakby już nie mieć z tego takiej frajdy, możecie nie mieć zaskoczenia. Natomiast jeżeli po lekturze powieści sióstr weźmiecie się za ich biografię, to gwarantuję Wam, że będziecie mieli niesamowitą frajdę z wyłapywania tych wszystkich wątków, tych wszystkich smaczków, które właśnie dotyczą powieści sióstr. I jeżeli interesujecie się rodziną Bronte, no to polecam Wam z całego serca. Mimo że jeszcze nie skończyłam, więc może powinnam się powstrzymać z poleceniem, ale na tyle, na ile na razie przeczytałam, no to jestem zachwycona. Ale jest to zdecydowanie pozycja dla miłośników twórczości sióstr. No jeżeli te książki do Was nie przemawiają, nie lubicie ich, no to myślę, że no nie ma sensu sięgać po biografię. Natomiast jeżeli lubicie, no to myślę, że to jest lektura obowiązkowa. Jeżeli chodzi o książki wiktoriańskie, no to tak naprawdę na ten moment już muszę zakończyć, ponieważ nic więcej z mojego T B R-u na wiktoriański październik nie udało mi się przeczytać, ale nie mam do siebie żalu, uważam, że i tak całkiem dobrze mi poszło. Kolejną książką jest Dwór Skrzydeł i Zguby autorstwa Sary J. Maas. Tę książkę całkowicie przesłuchałam w audiobooku na Empik Go. Jeżeli chodzi o fabułę, no to nie będę Wam tutaj za dużo mówić, ponieważ to jest już trzeci tom serii Dworów.
I ciężko byłoby mi powiedzieć cokolwiek o fabule, tak naprawdę nie rzucając jakimiś spoilerami. Jeżeli natomiast nigdy nie mieliście do czynienia z serią Dworów, no to jest to seria fantasy opowiadająca o takim świecie, który jest tak trochę podzielony na pół, powiedzmy, pomiędzy ludzi, zwykłych śmiertelników i rasę zwaną Fey. To są takie... Um, to jest taka rasa tak naprawdę troszeczkę zbliżona do elfów, bo też mają spiczaste uszy, jak elfy. I są nieśmiertelne. I główną bohaterką tutaj jest Feyre, która rodzi się jako człowiek i okazuje się, że jej powinnością, jej powołaniem są wielkie czyny na rzecz całego świata. No i tak naprawdę tyle mogę Wam powiedzieć, tak? To jest tak naprawdę troszeczkę fabuła tylko pierwszego tomu, ale no nie chcę Wam mówić nic więcej, chociaż ja wiem, że internet jest pełny spoilerów do dworów, bo w ogóle w internecie jest dość duży fandom dworów, cosplaye, fanfiki, inne tego typu rzeczy, ale mam nadzieję, że jeżeli chcecie sięgnąć po tę serię i jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, no to że no nie zaspoilerujecie sobie nic przypadkiem i ja też nie chcę Wam nic e, tutaj zaspoilerować. No więc tak, moja relacja z dworami jest dość specyficzna. Tak jak obserwuję innych czytelników, jak czytam opinie, to ja jestem tak trochę, bym powiedziała, w takiej grupie nielicznych, którym bardzo, bardzo, bardzo podobał się pierwszy tom. Natomiast drugi tom, który jest tak bardzo ukochany przez wszystkich, też mi się podobał. Ale jakby no nie miałam takiego zachwytu, że po prostu no umarłabym z zachwytu nad tym drugim tomem. Nie. E, jakby miałam wrażenie nawet, że pierwsza część e, bardziej mnie wciągnęła. Ja bardziej jakby czytałam tą pierwszą część z wypiekami e, i z takim oczekiwaniem na rozwiązanie akcji, niż ten drugi tom, który moim zdaniem momentami był troszeczkę rozlazły. A jeżeli chodzi o trzeci tom, tak, o nasz dwór skrzydeł i zguby, to to już dla mnie, powiem Wam, była taka kompletna, totalna sinusoida. Ja po prostu tak, początek bardzo mi się podobał. Słuchałam po prostu z zaciekawieniem. Później jakby to moje zainteresowanie spadło zupełnie. Szczególnie jeżeli chodzi o wątek Feyry i jej ukochanego. Nie będę mówić, kim on jest. Chociaż pewnie wszyscy wiemy, ale nieważne. Jakby to, ile autorka rozpisuje się na temat ich relacji, to jest moim zdaniem gruba przesada. Naprawdę, ja już momentami byłam tak znużona czytaniem po prostu o tym, jak oni się miziają, jak oni po prostu tutaj wszyscy się nawalają, tutaj jest bitwa, tu jest wojna, tutaj ktoś kogoś goni, tu ktoś kogoś porywa, a oni się miziają.
No dobrze, ja rozumiem wszystko, ale po prostu tego jest trochę za dużo. Sami widzicie, że ta książka jest dość gruba, więc warto byłoby może skupić się na najważniejszym. Znaczy, może nie mnie to oceniać, ale mam wrażenie, że pewna rzecz tutaj po prostu było za dużo. Natomiast sam koniec wciągnął mnie już bardzo. Ja byłam rzeczywiście już bardzo zaciekawiona, jak to się skończy. Ja już tak naprawdę przesłuchałam ciągiem ostatnich chyba pięć godzin, coś takiego. I powiem Wam szczerze, że to nie jest seria bez wad. Wręcz ta seria ma bardzo dużo wad. Ale szczerze mówiąc, przywiązałam się do tego świata, przywiązałam się do tych bohaterów. To jest takie dla mnie trochę guilty pleasure, że się tak wyrażę, chociaż nie lubię tego określenia, bo nie powinniśmy czuć się winni za coś, co nam sprawia przyjemność i co nam się podoba, szczególnie jeżeli chodzi o literaturę. Ale no, z braku laku, no tak bym to nazwała, guilty pleasure. I powiem Wam szczerze, że będę sięgała po kolejne części. Yy, słyszałam, że ten kolejny tom, Dwór Szronu i Blasku Gwiazd, o ile się nie mylę, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, jest fatalny. I ludzie mówią, że po prostu jest najnudniejszy, najgorszy i fatalny, ale no mam zamiar po niego sięgnąć, bo jakby jestem ciekawa, jak to się tam wszystko potoczy po pewnych wydarzeniach, które zamknęły trzeci tom. No i oczywiście za głośną premierę Dwór Srebrnych Płomieni, no też jak najbardziej się zabiorę. Bo tak jak mówię, no to jest taki trochę syndrom sztokholmski, bo z jednej strony na niektórych fragmentach naprawdę się męczę i po prostu tak wywracam oczami. Już sobie wyobrażam tych ludzi w tramwaju, jak sobie na przykład wracałam i słuchałam tej powieści i wywracałam po prostu oczami przy każdej scenie. To już sobie wyobrażam, co ci ludzie sobie myśleli o mnie, po prostu, że tak sobie stoję w tym tramwaju i wywracam oczami. Ale kurczę, no przywiązałam się do tego świata. Jakoś tak powiem Wam szczerze, że nie potrafię sobie odmówić sięgnięcia po kolejne części. <laughs> Właśnie się zorientowałam, że mam bransoletkę pod kolor trzeciego tomu Dworów. Idealnie. <laughs> Ostatnią książką, jaką przeczytałam w październiku, em, troszkę jakby z obowiązku, jest Anna Karenina autorstwa Lwa Tołstoja. Jeżeli chodzi o Annę Kareninę, to powiem Wam szczerze, że mam zamiar nagrać osobny film pogadankowy na temat Anny Kareniny, ponieważ mam tyle przemyśleń na jej temat, że nie będę się tutaj rozgadywała w tym e, wrap-upie, ponieważ on trwałby znowu godzinę, a chciałabym troszeczkę skrócić czas tych filmików, e, więc nagram dodatkowy film o Annie Kareninie.
Natomiast tak w dużym skrócie. Jeżeli chodzi o fabułę, no to znowu ciężko mi jest tutaj Wam cokolwiek powiedzieć, ponieważ jest to dzieło tak monstrualne i wielowątkowe, że podjęcie się tak naprawdę opisania fabuły w kilku zdaniach, no jest karkołomne. Anna Karenina jest taką tak naprawdę panoramą dziewiętnastowiecznego um, społeczeństwa rosyjskiego, tak naprawdę od najwyższych sfer e, przez średnie do tych najniższych. E, przedstawia bardzo wiele problemów społecznych ówczesnej Rosji, ale również e, jest bardzo wnikliwą powieścią psychologiczną, mówiącą o emocjach, o uczuciach, o sentymentach. Jest to jedno z ważniejszych tak naprawdę dzieł kultury, powiedziałabym, że jedno z najważniejszych tak naprawdę na świecie. Odniesienia do Anny Kareniny pojawiają się w bardzo wielu innych tekstach kultury. Jest bardzo wiele ekranizacji Anny Kareniny, więc jest to takie, jest to taki kanon światowej literatury. I jeżeli miałabym powiedzieć w skrócie, to naprawdę mi się podobało. Było parę takich fragmentów, przez które przeszłam z dużą trudnością. Byłam znużona, bo tak naprawdę no, ile można czytać tak naprawdę o wywłaszczeniu chłopów, czy o rozterkach filozoficzno-religijnych bohaterów. Natomiast um, kiedy tak naprawdę przeszłam już pierwsze, powiedzmy trzysta czterysta stron, to naprawdę nie potrafiłam się już oderwać od tej książki. Jakby wsiąkłam w ten świat tej dziewiętnastowiecznej Rosji, do którego bardzo mi daleko, bo, że tak powiem, mm, wiem już co nieco o dziewiętnastowiecznej Anglii, bo no, naczytało się tych wszystkich Jane Austen, sióstr Bronte i innych. E, wiem co nieco o dziewiętnastowiecznej Francji, Hiszpanii przez moje studia. Natomiast e, jeżeli chodzi o Rosję, to była dla mnie to taka trochę terra incognita. Ja na ten temat nie wiedziałam nic. E, Annę Kareninę i też Wojnę i Pokój, który jest tutaj, zawsze bardzo polecała mi moja babcia. Mówiła, że to jest, są jedne z najpiękniejszych książek, jakie ona kiedykolwiek w ogóle w życiu czytała. I chciałabym też właśnie Wojnę i Pokój poznać, ponieważ no tutaj zdecydowanie jest to trudna miłość w przypadku Anny Kareniny, muszę przyznać, ale jednak jest to miłość. Zachwyciła mnie ta książka, zachwyciła mnie złożoność psychologiczna bohaterów, zachwyciły mnie rozterki bohaterów, zachwyciła mnie tak naprawdę prawdziwość wykreowanego świata tutaj. I tak jak mówiłam, mimo że momentami było ciężko, ostatecznie jestem bardzo szczęśliwa, że tą książkę w końcu przeczytałam i naprawdę bardzo dużo o niej myślę.
I ona gdzieś utkwiła mi też w sercu. Może nie tak mocno jak na przykład, nie wiem, powieści sióstr Bronte, ale gdzieś tam swoje miejsce też ma. Także jeżeli macie jakieś obawy, wstrzymujecie się przed sięgnięciem po Annę Kareninę, to spróbujcie się z tym zmierzyć. E, jakby nie gwarantuję Wam natychmiastowego sukcesu, bo ja też tutaj miałam parę podejść, ale spróbujcie się z tym zmierzyć, bo naprawdę warto. Naprawdę warto. No więc jeżeli chodzi o podsumowanie czytelnicze października, to by było na tyle. Ja jestem zadowolona e, z tego miesiąca. Dajcie mi koniecznie znać, co wyczytaliście w październiku, co Wam się spodobało, co niekoniecznie i dajcie mi też znać, czy czytaliście jakieś książki, o których dzisiaj mówiłam i co o nich sądzicie. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam Was na kolejne filmiki na moim kanale. Pa, pa!